Wiem, jak ciężko nam jest grać na niepewnej życia scenie, w świetle reflektorów stać, nie mieć czasu na najmniejsze zamyślenie.
Daj tu serce starych futer i człowieka, ażeby był i nie wiadomo na co czekał.
O nieładnie, człowieku, nieładnie, o nieładnie, człowieku, brzydko, ty się całe życie tylko bawisz, czasem sobie zmieniasz bawisko. Czasem sobie zmieniasz bawisko. Reszta to betka, nie ma takiej rury na świecie, której nie można odetkać.
Ze złotym warkoczem zaśpiewać jej chciałem. Zniknęła mi z oczu, przez chwilę świeciła nad lasem, a potem stały mi w oczach monety dwie złote. Monety ukryłem w szczelinie pod dębem, gdy kiedyś powróci, gdzie indziej już będę, gdzie indziej już będę, i duszą, i ciałem. Ujrzałem kometę, zaśpiewać jej chciałem.
No i jak ten Polak, co to w celi, miał trzy kulki, jedną zgubił, druga mu się rozleciała, nie wyszedł.
Trzecią zepsuł.
Człowiek doświadczony trochę już przeżyłem, więc powiem ci, kolego młody, skąd facet brać ma siłę. Leć po flaszkę, morda w kubeł, nie będę ci słodził, ale powiem, powiem młody, o co w życiu chodzi.
Lufa!
Gdy w miasto pójdziesz, będzie mróz, to masz miś rozpięty. Pamiętaj, młody, pełny luz, trza trochę być zmarznięty. Odepnij suwak i taki ci, niech szalik cię nie kusi. Pamiętaj, że prawdziwy facet trochę być zmarznięty musi.
Lufa!
Moja, piękna moja, a przyjaciółka moja, piękna moja, a przyjdź.
Pańszczyźniany, szedł na koniu panicz jaśnie. Pod mosteczkiem woda cicho szemrze, a pod koniem mostek ugina się, a nuż panicz konie wodę i tam zemrze. Odtanoszy na tarasie.
Pierdala trzy
Będę
kaszydła.
Bo by mi klasa spadła, ale będę winko piła, ale będę winko piła, co bym się rumieniła. Ale będę winko piła, ale będę winko piła, co bym się rumieniła.
Ale żadne słowa tego nie opiszą, co poczuł, że człowiek nie
Żadne słowa tego nie opiszą.
Kończę ten list. Listopad 1993. Lewe, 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 love, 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 love. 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 Lewe, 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 love, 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 love.
Marek, mistrz. Mistrz ruchu, dawaj!
Lewe, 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 lewe.
Przeniosę martwe od miłości i od papierosów i na twoim progu ostrożnie położę, może zacznie bić. Może niosę swoje serce, żeby znów zabiło. Serce twarde przecież tyle już przeżyło. Niosę je ostrożnie, choć mówią, że serce to jest takie nic. Mięsień i nic więcej.
No dajesz, kapitanie, dajesz.
No ten prezent poczułaś, już jaka jesteś czuła, że pomyślałaś o nim teraz. On ciemny był na twarzy, a prezent ci się marzył. Za 10 centów torba w Peweksie.
Stoi zielona, a na tej lipce, na tej zieloniutkiej, se ptaszkowi Śpiewają. A na tej lipce, na tej zieloniutkiej, trzej ptaszkowie śpiewają.
Nie byli to ptaszkowie, jeno trzej gałanikowie, to się zbierali o jedną dziewczynę, któremu się dostanie. To się śpierali o jedną dziewczynę, któremu się dostanie.
Po lewej stronie łazienka, po prawej podzielone, 10 palców na lewą stronę, drugie 10 na prawą stronę. A w sercu już zamiast krwi tylko popioły, popioły, popioły i kurz. La, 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 la. Wszystko prostsze, gdy się śpiewa i gra. La, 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 la. Gdy po szklance koniak płynie jak łza. Gdy toczy noc wszystkich godzin ciemnych zdrady i zło. I kiedy dłoń ściska szkło, w którym przepływ błyska dno.
A z oczu ci wyczytam wszystko. Po prostu facet taki jak wie, o czym marzy płeć przeciwna. Dojrzały jest, ale kochanie, rwij mnie, nie bądź dziwna. Po prostu facet taki jak ja weźmie cię w piękny nocny rejs.
Siły grożą ci nieczyste, daj nam zbawić się, o Chryste,
Ale Litwin nam ubliża. Dźwigiem księża krzyża, na mnie już pora nim, słowo za ciasne nim, gest za obszerny nim, karta znaczona nim, zimna koszula obejmie całunem te chwile, co nas jak ikona.
W kolorowych światłach jaśni i główki portów wrócą do widzenia.
Darujcie, że progi za niskie.
Mówcie wprost, się mnie ucztować i pić.
czy się godzi siąść Pan grzechy wybaczy i wino odpuści mi wszystkie. Doprawdy, czyż warto inaczej na ziemi tej żyć?
Skni mi się za Kubą, co żółty był cały. Gapię się na drzewo, może go wypatrzę. Raczej nie przejmował się, że w domu brudzi. Nie miał błysku wokół i pędu do wiedzy. Tym mi przypominał bardzo wielu ludzi. Był taki jak ja i moi koledzy.
Co? Trzy koty! Kocury! Ale boli! Byłem wściekłym psem, ona uczy mnie, jak jeść z jej rączki. Miałem wilcze kły, zamieniłem je na mleczne ząbki. Jestem mały miś, własność lali tej, co palec się, kiedy zasypia. Jestem mały miś, własność lali tej, co mamy chce, gdy jej dotyka.
Miło bracia, miło, miło bracia żyć. Z naszym atamanem nie ma co się martwić nic. Miło bracia, miło, miło bracia żyć. Z naszym atamanem nie ma co się martwić nic.
Tyś na rynku samowary prodawała, w głowie szumają ci łagodnie cichy ton. Patrzę mu, tepier ty gruzna moja mała, a do świtania dwier odkryty, poszło won.
Galie są
Belgia, Akwitanii, Belgia, Ten czekali aż ranku. O, Ave Cezar moritur te saluto.
Szalano nalanej, słuchanie tylko ścianej, ściennie drwi z moich zwierzeń, to na co liczyłeś, frajerze?
Było zajebiście?
No tylko nie wiem, w którym momencie.